Witam Was, docent PolskieMinibrowary.pl. Ze mną Marek, jesteśmy w Browarze Markowym w Hajnówce.
W Hajnówce, tak jest.
Dzięki za zaproszenie. Wpadliśmy tutaj i z Promilem z Rekraftu, i z Datkiem, wiadomo skąd, <laughs> z Browar Bizu.
Z tramwaja warszawskiego.
<laughs> Tak jest. Nowa siedziba. Dzisiaj sobie wchodziłem na Facebooka waszego, Browaru Markowego i jakoś nie skojarzyłem sytuacji, że wy się przeprowadzaliście.
Tak.
Jesteście w tym miejscu od kiedy?
Od lutego tego roku. Wcześniej byliśmy w innym miejscu, też w Hajnówce. Natomiast w lutym jakby zrobiliśmy przeprowadzkę, a miesiąc później nas tutaj zaskoczył wirus.
No właśnie, powiedz coś trochę o tym miejscu, bo ja tutaj szybko przelecę kamerą. Miejsce jest naprawdę mocno klimatyczne. Trochę wydawałoby się po PGR-owskie, ale tutaj nie było PGR-u, tutaj była inna sytuacja.
Nie. To był zakład produkcyjny, duży zakład produkcyjny w czasach PRL-u jeszcze, który przerabiał runo leśne, jagody, grzyby, owoce, warzywa i tak dalej. No i padło to wszystko i później to stało puste. No i kupiliśmy tu kawałek działki, postawiliśmy budynek nowy.
Mm. Czyli ten budynek, gdzie mieści się browar, jest postawiony waszymi własnymi siłami.
Tak, tak. Tak jest naszymi siłami postawiony, wykończony, no i przystosowany.
To też jest ewenement, że to nie jest browar założony w jakimś budynku tam dawnej mleczarni czy czegoś takiego.
Nie, nie. To jest nowy budynek przez nas jakby oddany do użytkowania, wykończony pod browar.
Okej.
Także no, jest fajnie, bo jest jakby przystosowany przez nas, dla nas i jest pod browar. Nie jest przerabiany z czegoś innego.
To co, wchodzimy.
No spoko.
Tu już delikatne piwkowanie. Pozdrawiam, pozdrawiam.
Pijemy kawkę, kawkę.
<laughs> Tak, to oczywiście. Tak, Marek najpierw nam pokazał pomieszczenie socjalne, więc...
Myślę, że to akurat biuro.
Przepraszam, Boże, to jest gabinet prezesa, co ja mówię. Gabinet prezesa. Tak jest. Tak, to co stoi na stole, to bez komentarza. <laughs> I wchodzimy na produkcję, pomieszczenie produkcyjne.
Tu Dadek.
Cześć Dadek.
No siema, docent.
Czołem ekipa browaru markowego, widzę, jest praca. Co dzisiaj jest robione?
No dzisiaj są etykietowane butelki, które wczoraj były rozlewane. Znaczy przedwczoraj były rozlewane, musiały wyschnąć i teraz są na takiej właśnie automatycznie, powiedzmy, na etykieciarce etykietowane, datowane kartony.
Tak, zobaczcie.
Także pełne rzemiosło.
Praca w re, ale miałbym prośbę o dosłownie powstrzymanie się od pracy na 5 minut, kiedy nagrywamy, żeby te dźwięki... 5 minut. Także widzicie, wszystko jest spontaniczne, ale też muzyczka gra.
Tak.
Najlepsze browary poznacie po tym, że pracuje się przy muzyce. Mówiłeś nowe radio w Hajnówce.
Nowe radio, tak. Znaczy nie w Hajnówce, tylko to jest nowe radio, Nowy Świat.
<laughs> Okej.
Ale grają rockowo, więc bardzo fajnie. No i widok na...
Założony przez byłych dziennikarzy Trójki.
A no widzisz. A no właśnie, Nowy Świat, Boże, no to przecież to prawie Warszawa.
Głównie Warszawa.
<laughs> Połączenia Warszawa-Hajnówka. Dobrze. Hala wygląda w ten sposób. Widziałem te zdjęcia z lutego. Jeszcze było puściutko, były tylko tanki, jakoś warzelni nie było widać.
Tak, wymienili przy okazji
Ustawmy się od razu też z widokiem w tą stronę, tak jest.
Przy okazji jakby przenosin browaru wymieniliśmy też warzelnię. No, w tej chwili mamy 20 hekto. Generalnie można z niej wybić nawet 25 hekto. Tam mieliśmy 5 hekto warzelni, czyli jakby mamy praktycznie pięciokrotny wzrost jakby wydajności na wybiciu.
5 hektarów w starej lokalizacji.
Tak. Było 5 hekto, teraz możemy 25 hekto wybić z warzelni. Nie? Tanki zostały, tylko były, są plany.
No właśnie, no trochę nieprzychodnio. Tanki, większość dziesiątki, warzelnia 25, czyli jak to robicie?
No tak. No napełniamy dwa tanki jakby z jednego warzenia, nie?
Dwa... Okej.
Dwa tanki dziesiątki i tamte dwudziestki napełniamy jakby w ciągu jednego rzutu, nie? No i dołożyliśmy też jakby podajnik słodu z młynem, który już tu ułatwia robotę o tyle, że nie trzeba tego nosić jakby w workach na warzelnię, nie?
Ale serio, kurczę, ta warzelnia jest jedna z większych, jakie widziałem w browarach rzemieślniczych, więc rzeczywiście widać tą rozbudowę, ale ona jest tak ciekawie zatrzymana w połowie, że mamy dużą warzelnię i te tanki jeszcze ze starego browaru.
No tak.
Mówiłeś, że tutaj jest plan, żeby postawić.
Tak, tu jest miejsce i wyciągnięte są wszystkie instalacje do dołożenia kolejnych tanków. Miały być w maju, natomiast przez wirusa naszego wstrzymaliśmy się z inwestycją, no ale myślę, że do jesieni albo do wiosny dołożymy 3 czterdziestki tutaj po środku, nie?
3,40, okej.
Tak, po 40 hekto, czyli zwiększymy o 120 hekto produkcję w browarze, nie?
Z tego co widzę i numero.
Inomero, tak jest, grzana jest gazem w płaszczu olejowym, więc tak jak większość Inomero nie robi.
No właśnie, ale to też jest ciekawe, bo warzelnia na gazie, ale całe zasilanie browaru zupełnie coś innego.
Tak, jest elektryczne, całe zasilanie browaru, czyli ogrzewanie, wentylacja, rekuperacja, wszystkie wyciągi działają elektrycznie, plus panele fotowoltaiczne, które napędzają jakby całą instalację.
To na pewno zobaczycie na zdjęciach. Oczywiście klikacie link sobie i wchodzicie w relację z browaru markowego. Zobaczycie, że ten dach już jest w fotowoltaice, ale do połowy, więc też jest plan.
Do połowy na razie założyliśmy 20 kWh jakby produkcyjnie fotowoltaiki. Myślę, że w przyszłym roku dołożymy kolejne 20, bo jednak tego prądu nam tu trzeba, nie?
W tym momencie starcza na styk, mówiłeś.
Tak, w tym momencie starcza na styk, więc jeszcze nam trochę brakuje. Jeżeli dołożymy kolejne tanki, będziemy musieli zwiększyć chłodzenie, większy agregat, więc dojdą kolejne urządzenia, które jakby będą działały na prąd, nie?
No i słuchajcie, no tak to wyglądają browary rzemieślnicze, że mamy jedno główne pomieszczenie, I warzelnia, i fermentacja, leżakowanie. Chyba że jeszcze pokażemy magazyn jako dodatkowe pomieszczenie.
Tak, magazyn jakby wyrobów gotowych. Trochę pustawy, natomiast no, wygląda w ten sposób.
O. No, przed chwilą tutaj jeszcze był cały rząd petajnerów.
A już są spakowane.
Już są spakowane, <laughs> więc bardzo efektywna praca ekipy Markowego. No i co? I przechodzimy do clou programu, czyli piwo z tanka. <laughs> Nie pozostaje nic innego. Chyba że Marku jeszcze pokażesz te sprzęty na sprzedaż. Czy to jest gdzieś indziej?
Znaczy, nie, tam jest warzelnia, możemy tą 5 hektarów warzelnię sprzedać.
No właśnie.
Ona jest grzana elektrycznie, ma grzałki jakby w sobie, ale przez 3 lata nam dawała radę, nie?
A, no jest tutaj elegancko schowana.
Ona jest tu spakowana. Tak to wygląda, to jest jakby taka kompaktowa, nie? Warzelnia, filtr...
A to jest Łukasiewicza, minibrowary.pl. Czy nie?
Nie, nie, to jest znaczy z Admaru, nie?
Okej.
Czyli jest warzelnia, filtrator i whirlpool jest pod spodem, nie? Czyli filtrator i whirlpool jest jedno nad drugim, nie? No plus cały osprzęt. Do tego jest szafa sterownicza na 8 tanków, plus warzelnia sterowana z szafy. Jest też śrutownik do sprzedania. No i będą dziesiątki tanki też do sprzedania.
No i te tanki, słuchajcie, i te tanki, które widzieliście, te mniejsze dziesiątki są, czyli kompletny browar, bez, powiedziałeś, bez...
Tak. Bez agregatu wody lodowej, nie? Czyli trzeba tylko wodę lodową dołożyć i można działać, nie?
Więc piszcie na Facebooka do browaru markowego, tak, jestem zainteresowany, podaj cenę. <laughs> Chociaż no...
No, cena będzie atrakcyjna.
<laughs> Tak jest, dobra. Więc bardzo, kurczę, naprawdę mnie to kręci jak... Ja myślałem, że browar markowy jest trochę młodszy. Marek powiedział, że to już jest 5 lat.
W marcu będzie 5 lat, jak funkcjonujemy.
5 lat.
Znaczy to już będzie w marcu, jak sprzedajemy piwo 5 lat.
No ale nie byliście nigdy na kontrakcie, od razu ważyliście na swoim.
Natomiast nie, od razu swój browar, od razu browar był fizyczny od początku samego, nie?
No to dobra, idziemy do...
Czekaj, o szklanki jakieś.
Jest, szklanka jest czysta. No i nie ma co ukrywać, że już raczymy się tym piwem od jakiejś godzinki z całą ekipą, z którą przyjechaliśmy. I jest to piwo,
To jest akurat Wilczy Szlak, czyli American IPA, czyli klasyczna IPA, nie?
które jest w ofercie od dawna.
Od samego początku. To było pierwsze piwo w ogóle uwarzone w browarze. I przez te praktycznie 5 lat jest cały czas produkowane, sprzedawane.
Nie ma to jak zacząć od ipy, kurczę, bardzo, <laughs> bardzo elegancko. No ja myślę, że już nie ma co lać pod rant.
Czyli co? Powiedziałeś East Coast IPA.
Tak, East Coast, natomiast jest trochę bardziej w stronę West Coasta. Ale
Bardzo przyjemny aromat, naprawdę te owoce odchmielowe są wyczuwalne od razu. Jakie chmielenie?
generalnie Citra, Mosaic, Simcoe na zimno i plus Whirlpool Citra i Simcoe, nie? A na goryczkę poszedł Warrior, nie? Którego nikt, nie wiem, czy ktoś jeszcze używa w ogóle. Natomiast, no, piwo jest wytrawne, znaczy powiedzmy, że jest wytrawne.
No w miarę, znaczy już tutaj dyskutowaliśmy z Markiem, dla mnie to taki trochę właśnie Midwest, czyli taki złoty środek między goryczkowym West Coastem, bo naprawdę ta IPA oprócz aromatu ma goryczkę, ale z drugiej strony nie jest słodowa, więc też niekoniecznie East Coast.
Dokładnie, coś pomiędzy.
Więc taki Midwest rzeczywiście w stronę East Coasta.
Tak jest.
A powiedz mi, no robisz takie ciekawe nowofalowe piwa i jak ze sprzedażą tutaj w Hajnówce?
Znaczy generalnie w Hajnówce sprzedajemy, myślę, że około tam powiedzmy 10-15% naszej produkcji.
Mhm.
Natomiast dużo idzie jakby Białystok, Białowieża też w sezonie. No i trochę do Warszawy, trochę gdzieś tam dalej, nie?
No w tej, znaczy w Warszawie to chyba bardziej butelki.
No butelki, ale w pubach też jest w kegach, nie?
No rzadko, rzadko, rzadko.
Jest jeden pub, rzadko, no Marcin tam w samych kraftach od czasu do czasu.
Pozdrawiamy oczywiście jak najbardziej.
Plus jeszcze jest taka piwna beczka na Mokotowie, która tam masz nasze piwa.
Mhm.
No i coś tam jeszcze jest, nie? Sporo piwa idzie przez hurtownię, więc też nie wiem do końca gdzie, nie?
Jaki obecnie macie procent sprzedaży Petainera? Bo tutaj widzę legenda polskiego piwowarstwa rzemieślniczego Karuzela, ciągle w użyciu, 2020 rok. Ile napełniacie na tej karuzeli procent swojej produkcji?
Znaczy myślę, że tak jest 30 do 70%. 30% idzie w petainerach, a 70% idzie w butelki.
O, czyli jednak butelka.
Tak. Znaczy to jest takie wahanie tam powiedzmy do 50%, nie?
Mm.
W zależności od pory roku też, nie? Latem idzie
No to ja wam od razu mówię, oczywiście zawsze docent poleca piwo, <laughs> to już nie powiem, że z tanku, <laughs> ale na pewno z Petainera to jest naprawdę ta IPA jest świetna.
w tanku, tak jest.
A wiadomo, że na tym rozlewie może trochę stracić, więc jeżeli macie okazję markowego zawsze lanego, bierzcie.
Znaczy generalnie jest też tak, że no wiadomo, im w butelce dłużej, tym gorzej, nie? Szczególnie dla takich piw, nie?
No oczywiście. Marku, wielkie dzięki, powodzenia z tym projektem, bo tutaj widzę wiele serducha włożonego i to jest projekt od początku do końca wasz.
Tak, tak.
Marek mówi kredyty, żadne finansowanie z Unii,
Żadnego finansowania nie dostaliśmy. Mamy trochę kredytów, trochę własnych środków włożyliśmy.
czyli wszystko własnymi rękoma.
Nawet dom żeśmy zostawili na browar, także.
I ja to naprawdę, i takich ludzi trzeba popierać i o takich ludziach trzeba mówić. Uszanujcie to, że Właśnie w ten sposób tworzy się piwowarstwo rzemieślnicze na Podlasiu. Chociaż już 5 lat i cały czas trwacie i się rozwijacie, bardzo mnie to cieszy.
No tak, cały czas do przodu, nie?
Czyli co? Patrzy?
Generalnie po roku już dokładaliśmy tanki, więc no to chyba dobry jakby taki prognosta na przyszłość.
Czyli co, mimo COVID-u będzie dobrze?
Będzie dobrze. No, musi być dobrze. Ludzie pić muszą, nie? <laughs> Także
Dobra. Dzięki wielkie.
dzięki.
Do zobaczenia. Trzymajcie się.
No, dzięki.